Cześć wszystkim, z tej strony NoTo, witam w nowym roku, mam nadzieję, że wszyscy żyją i zapraszam was do kolejnego odcinka Tajemnic Ciekawostek. Pewnie znacie aktora głosowego Dona Morello, Saula Steina, ale czy wiedzieliście, że w 2016 roku Saul zagrał w filmie Śmietanka Towarzyska? Chciałbyś przepłynąć się łódką, ale nie wiesz jak? Teraz już wiesz! Wystarczy przejść na tę kładkę i poczekać na łódź. Po przepłynięciu biegniesz na pełną pizdę i łódź już jest twoja. Ten trik może być wykonany tylko przez kozaków, więc nie czekaj. Zrób to i ty. Dzięki tej łódce możesz przemierzyć lądy, których normalnie byś nie zwiedził. Na przykład takie. W tej ciekawostce pokażę wam, że bila nie wpadnie do dziury w stole od bilarda. Mamy tutaj przykładowy stół i przykładową bilę. Jak widać, bila nie wpadła do dziury, o, zatrzymała się przed nią. Mogę jej poprawić, ale nic to nie wskóra. O, widać, że nie chce się ruszyć. O, nawet wypadła. No, ja drugą też mogę spróbować, ale... Ożeż, kurw. Mamo!
And dedicated to one man.
Tutaj po prostu będziecie musieli wsłuchać się w radio.
Lancers pitcher Bunny Smith is one of this year's standout performers.
Chodzi o to, że radio w tunelu słabo odbiera sygnał.
And with this series tied at 3-3, he may well be the key man that brings the Wistman Trophy back to Lost Heaven. But doing so will be no easy task, as standing in his way is opposition captain Foghorn Jack Seidel. His solo home run in the bottom of the fifth inning of Game 5 turned events in favor of the Empire Bay team. Victory was canceled out by the Lancers in Game 6, and we now have a
Ta ciekawostka będzie nawiązywała do filmu Speed, Niebezpieczna prędkość. Będziemy mieć ją odblokowaną w jeździe swobodnej. Chodzi w niej o to, co również było ukazane w filmie, czyli złapanie autobusu i rozbrojenie bomby. W gratisie mogę dorzucić, że grał tam ten sławny typ z Cyberpunka. No i tyle w sumie. Po całym zadaniu dostajemy strój mechanika. Dobra, teraz będziemy mieli lekcję historii. Posłuchajcie wszyscy, kto mi powie, jak nazywa się ten facet, dostanie 6.
Pamiętacie tych dwóch kolesi, którzy uprzykrzali życie Sarze? Okazuje się, że można ich spotkać przed cutscenką. Przechodząc z Sarą przez ulicę można zauważyć dwóch wrogów na mapie.
That's all you've got? You spent all this time with a lady killer like Sam Trapani and the best line
Ja użyłem noclipa, aby się do nich zbliżyć, żeby mi nie uciekli i można zauważyć tych dwóch typów.
Really want to mess with us?
Z tego co pamiętam, to był Willy i Johnny.
Yeah, I guess so.
No ja będę musiał latać w tej z powrotem, bo w 10 sekund tam do Sary muszę przylatywać.
No. Now I don't get flowers? Guys
O! I jak jesteśmy właśnie przy kwiatach, to oni właśnie spierdalają.
But I
Get the
Możecie zobaczyć właśnie sobie. O, ten się nawet zblokował, breakdance'a tańczy, a ten uciekł. I sobie zniknął. Drugi też zniknie.
You with me or not?
Huh. Well, like I say,
Czy podoba Ci się miasto Lost Heaven? Jesteś pod wrażeniem, jak świetnie odwzorowano lata 30. Czy czujesz, że to miasto żyje? Jeżeli tak, cóż, to wszystko kłamstwo. Tylko spójrz, to wszystko jest kłamstwo, to jest makieta, to nie istnieje. Tutaj jest miasto, ale to nieprawda. To rozwal sobie ścianę, zobaczysz, to jest wszystko kłamstwo. To jest symulacja, to nie istnieje. Tak naprawdę ludzkość to jest wyimaginowana rzecz. Tak naprawdę wszystko to cyborgi. Jesteśmy w 2077 roku. Ta ciekawostka będzie nawiązywać do filmu Niezniszczalni. Po zakupie preorderu Mafii dostajemy strój, który jest łudząco podobny do stroju właśnie z tego filmu. Pokażę wam ciekawostki bardziej polskie, ponieważ są to błędy w tłumaczeniu.
Wait, what? Frank, Tom, there's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion.
Tutaj jeden przykład, gdzie Frank powtarza się w zdaniu.
The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose. And you are our best wheelman. Otherwise, I'd be talking to someone else.
Tutaj na przykład Poli przeprasza samego siebie.
Can't just sneak up on a guy like that.
I'm sorry, Ralphie. I'm just busting your balls.
See you're still a limping. Guess we got two cripples working here. <laughs>
We ain't nothing alike. You got that, Ralph?
A tutaj Tommy mówi jasne, zamiast trzymam cię. Ponieważ I gotcha można tłumaczyć różnie.
Okay.
Ostatnią ciekawostką na dziś będzie, jak w sumie już widzicie, Vinny stojący po ciemku na środku pokoju. Zaraz pokażę wam, dlaczego on stoi właśnie w tym miejscu. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie byłem, to byłem w garażu, odszedłem sobie trochę od Poliego. Co to kurwa?
Don't want to burn off your short ears.
Jak widzimy, Vincenzo stoi w miejscu, w którym wcześniej stał.
Good to meet you, Tom. Let me know if Paulie gives you the hard time.
Jak mi nie wierzycie, polecę sobie noclipem i zaraz wam pokażę, że jest w podobnym miejscu.
I'll straighten him out.
Nie wiem jak wy, ale ja widzę, że stoi w tym samym miejscu gołym okiem.
It's like some kind of blind magic.
Odpowiadając na komentarz Sopera, gdzie napisał, że UFO może być nawiązaniem do GTA, ja odpisałem, że UFO było w oryginalnej Mafii, w ekstremalnej jeździe, ale nie wspomniałem o tym w odcinku, więc powiem teraz i pokażę wam, że UFO było w ekstremalnej jeździe i nie jest to nawiązanie stricte do GTA. A to już by było wszystko w tym odcinku. Miłego nowego roku. Cześć!
Shit!